Okay, so I want to share with you guys today
Tym, czym chciałbym się wami, z wami podzielić dzisiaj,
from Genesis eighteen.
to jest Księga Genesis, rozdział osiemnaście, osiemnaście. Tylko muszę Biblię dostać swoją. Adam, podasz mi tamtą Biblię? Tam leży moja. Dzięki. Genesis osiemnaście.
eighteen. Mm-hmm.
Księga, pierwsza Księga Mojżeszowa, Genesis, osiemnasty rozdział.
When I share, I don't like to just talk about myself. I want to encourage you, and I, we want to see him become greater, and we must become smaller.
I gdy będę mówił, nie chcę zwracać uwagi na siebie. Chcę, żeby On był taki, jaki jest, wielki.
Okay, so in the verse one, it says, And the Lord appeared to Abraham by the oaks of Mamre as he sat in the tent doorway of, in the heat of the day.
W wersecie pierwszym czytamy: Następnie ukazał się Pan Abrahamowi w dąbrowie Mamrego, gdy w skwarze dnia siedział i u wejścia namiotu.
So when I talk to Muslims or with Jehovah's Witnesses even,
I gdy rozmawiam z, no, z muzułmanami, dzieląc się świadectwem,
the word there, it says Yahweh, which is, which is God.
mówię im to słowo Pan, Jahwe, to, to jest Bóg.
So before we continue, let me pray.
Zanim będę dalej głosił, pomódlmy się.
Lord God, I thank you so much.
Panie Boże, jestem Ci tak bardzo wdzięczny.
Lord, as you appeared to Abraham, appear to us today.
Tak jak się objawiłeś Abrahamowi, zechciej zrobić to wobec nas.
Lord, fill us, Lord, that we might constantly be ready to serve you.
Panie, napełnij nas w taki sposób, żebyśmy byli ciągle w stanie służyć Tobie.
May your name be praised.
Niech Twoje imię będzie wielbione.
In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen.
So we have here God appearing to Abraham.
Widzimy tutaj Boga, który się objawia Abrahamowi.
So Abraham here is close to a hundred years old.
Tutaj Abraham jest w wieku około stu lat.
In verse two, he looked up, and behold, he saw three men standing across from them.
Werset drugi. W pewnej chwili spojrzał i zobaczył naprzeciw siebie trzech mężczyzn.
When he saw them, he ran to meet them
Na ich widok wstał, wybiegł im na spotkanie
from the tent door and bowed low to the ground.
i pokłonił się im aż do ziemi.
How many times have you seen a hundred-year-old man run?
Czy kiedyś często zdarzyło ci się widzieć stu mężczyzn, którzy uciekają? Stuletniego, przepraszam, człowieka, który ucieka,
We have him getting off of the ground,
podniesiony z ziemi,
running,
biegnie,
and then bowing to the ground again.
a potem znowu kłania się aż do ziemi.
He's probably not alone. His tents, the camp has many other people sleeping in the different camps and tents and whatnot.
I prawdopodobnie nie był tam sam, był tam obóz, było wiele innych namiotów i ludzi w nich śpiących.
His wife, for example, was in the tent.
Jego żona gdzieś była w namiocie.
We see Abraham going alone.
Ale widzimy, że Abraham idzie sam.
And we wonder, how does he recognize him?
Możemy zadawać sobie pytanie, jak go rozpoznał.
And we see, like in Melchizedek, where he had seen him previously.
Wcześniej już widział Melchizedeka.
And so he says in verse three,
W wersecie trzecim powiada:
My Lord, if I have found favor in your sight,
Panie zaprosił, jeśli znalazłem łaskę w Twoich oczach,
please do not pass by your servant.
nie omijaj proszę swego sługi.
Verse four, let a little water be brought, wash your feet, and rest yourselves under the tree.
Pozwól proszę, niech przyniosą trochę wody, obmyjcie sobie nogi, odpocznijcie pod drzewem.
So we see an image here of in the New Testament where Jesus' feet are washed as well.
Tutaj jest pewien obraz, który dostrzegamy w Nowym Testamencie, jak Jezus umywa nogi.
So many times we have opportunity to serve the Lord.
Tak często mamy możliwość, by służyć Panu.
We could either be like Abraham and run to the opportunity,
Możemy być jak Abraham, że pobiegniemy naprzeciw możliwości, która się otwiera,
or as we'll see, like Sarah,
albo będziemy jak Sara, która pozostanie w namiocie.
remain in the tent.
Pozostała w namiocie.
He says in verse five, let, let me bring a little food so that you may refresh yourselves.
W piątym wersecie powiada: przyniosłem też coś do zjedzenia, posilcie się,
Afterwards, you can go on your way since you have come to your servant.
a potem pójdźcie dalej, bo wiem, że jesteście tu tylko po drodze.
They replied, do as you have said.
Dobrze, zgodzili się.
Okay, so then we're gonna see Abraham will run a second time.
Tutaj Abraham jakby biegnie drugi raz.
Before we continue, I wanna read with you all an old song that they had, uh, two hundred years ago in America.
Zanim pójdziemy dalej, chciałbym wam pokazać taką pieśń, słowa tej pieśni, która była śpiewana dwieście lat temu w Stanach.
There is peace and contentment in my Father's house today.
Jest dzisiaj zadowolenie i pokój w domu mojego ojca.
Lots of food on the table, and no one is turned away.
Wiele jedzenia na stole i nikt nie jest przepędzany.
There is singing and laughter
Jest śmiech, jest, jest śpiew.
as the hours pass by,
I gdy przechodzą godziny,
but a hush calms the singing as the father cries.
the last sentence,
There's silence, there's hush as the, uh, the singing as the father cries.
jest taki moment ciszy, w której tutaj tego nie rozumiem.
My, uh, okay.
Okej.
My house is full, but my field is empty.
Okay. Mój dom jest pełny, ale to pole jest puste.
Who will go and work for me today?
Kto pójdzie i będzie dzisiaj dla mnie pracował?
It seems all my children want to stay around the table,
Wydaje się, że wszystkie moje dzieci chcą zasiadać przy stole,
but no one wants to work in my field.
ale żadne z nich nie chce pracować na moim polu.
No one wants to work in my field, repeats.
Nikt nie chce pracować na moim polu.
Push away from the table. Stand up from the table.
Wstańcie od tego stołu,
Look outside the window.
popatrzcie przez okna.
Outside this house of plenty,
Tam na zewnątrz jest wiele przestrzeni
there is a field of grain.
i tam jest pole pełne zboża,
It is ready for harvest.
gotowe do ścięcia, do żniwa.
But the harvesters, where are they?
Ale potrzeba tych, którzy będą cieli
In the house.
w tym domu.
Count the children.
Są dzieci.
Hear the father sadly cry.
I tam są dzieci, które płaczą.
My house is full, but my field is empty.
A mój dom jest pełny. Ale nikt nie idzie na to pole.
Who will go and work for me today?
Kto dzisiaj pójdzie i będzie dla mnie pracował?
All of my children want to stay
Wszystkie moje dzieciaki chcą być przy tym stole.
around my table, but no one wants to work in my field.
Dookoła mojego stołu. Ale nie ma takich, którzy chcą pracować na moim polu.
So we have so many opportunities to serve,
Mamy tak dużo możliwości, aby służyć.
but as we'll see, Sarah, she wants to stay relaxed.
Ale widzimy tutaj Sarę, która no, wybrała taki relaks i bycie w miejscu, w którym była.
In verse six, oh wait, uh, yeah, in verse six,
W wersecie szóstym mówi tak.
then Abraham went quickly to the tent to Sarah and said,
Abraham pośpieszył więc do namiotu Sary.
Hurry, get three seahs of fine flour, knead it and bake bread.
Proszę zagnieść czym prędzej ciasto z trzech miar najlepszej mąki.
We'll see Sarah doesn't get up, she doesn't do anything.
I Sara nic nie robiła.
We have also been called to get up and to go.
My również, my również zostaliśmy wezwani do tego, żeby powstać i pójść.
Will we be like Sarah and stay in the tent?
Czy będziemy jak Sara, że zostaniemy w tym swoim przestrzeni komfortu?
Then Abraham ran to the herd
I potem tam Abraham znowu biegnie.
and took a calf that was tender and good,
Znalazł takiego zwierzaka, który był dobry.
and he gave it to the servant,
Dał go słudze
and he hurried to prepare it.
i był w takim pośpiechu, żeby go przygotować.
We see it says he,
On.
we, but we do not see the servant doing anything,
Ale nie widzimy, żeby ten sługa cokolwiek tutaj robił.
because we see in verse eight,
Widzimy w wersecie ósmym.
he took curds and milk
Przyniósł mleko, przyniósł masło,
and the calf that had been prepared,
gotowe danie mięsne,
and he placed the food before them
postawił przed gośćmi i zaprosił do posiłku.
while they ate. And so we see Abraham, this man of a hundred, running like a small child,
I widzimy tego stuletniego Abrahama, który biega jak dzieciak.
bowing,
Który się pokłania i służy, działa jak sługa.
and serving as a servant. We think of the lady that was sick for twelve years.
Myślimy o kobiecie, która chorowała od dwunastu lat.
She didn't seek to become near to Jesus.
Ona szukała tego, żeby być blisko Jezusa.
She sought to touch Jesus.
Ona nie tyle chciała Go zobaczyć, ona chciała Go dotknąć.
It's so easy for us to come near to Jesus from radio or from just being close.
Tak łatwo jest przyjść na w obecności Jezusa, na przykład słuchając radia, czy znaleźć się gdzieś w przekazie słowa.
Sarah, Sarah was in the presence of the Almighty God,
Sara była w obecności wszechmogącego Boga.
but she stayed in the tent.
Była ciągle w namiocie.
The lady that had the issue of bleeding,
Ta kobieta, która miała w Nowym Testamencie problem z upławem, z upływ, z upływem krwi,
she didn't stay in the tent.
ona nie została w swoim namiocie.
She touched Jesus.
Ona przyszła, żeby dotknąć Jezusa.
In the same way, it tells us in John
W tym sam, ten sam sposób ewangelista Jan powiada,
that unless we're touched from Jesus, unless we're born again,
że gdy będziemy, gdy jesteśmy dotknięci przez Jezusa, narodzimy się na nowo.
we will not see the kingdom of God.
I dopóki to się nie stanie, nie widzimy, gdy tej zmiany nie dokona, nie zobaczymy nawet Bożego Królestwa.
In verse nine, they said to him, "Where is Sarah, your wife?"
Werset dziewiąty powiada, gdzie jest twoja żona Sara? Zapytali w pewnej chwili.
So I ask you, where are you today?
Więc ja zadaję tobie pytanie, gdzie dzisiaj jesteś?
He replied, "There in the tent."
Jesteś gdzieś w swojej sferze komfortu, w swoim namiociku?
It's so easy for us to remain in the tent.
Tak łatwo dla nas i naturalnie jest być w tej sferze, swojej sferze, w swoim namiocie, w swoim domu.
It's, it's hot, it's difficult, everything is hard.
Na, na zewnątrz jest, dzieją się rzeczy trudne, ciężkie.
And so it's easy to relax
Tak więc dobrze jest sobie odpocząć i robić tak malutko.
and do the very little. He said, "I will certainly return to springtime and see Sarah, your wife, will have a son."
Wrócę i twoja żona będzie miała syna.
Sarah was listening in the tent of the doorway, which was behind him.
Tam gdzieś z tyłu były drzwi, Sara tam była i podsłuchiwała.
Now Sarah and Abraham and Sarah were old, very advanced in age.
Wiemy, że Abraham i Sara byli już podeszłymi ludźmi, ludźmi w podeszłym wieku.
And so Sarah, so Sarah laughed to herself, saying,
Więc Sara się tak roześmiała.
"After I am wore out, my master is old, who will I, how will I now have pleasure?"
Ja jestem no nie młoda, mój facet też jest niemłody.
We look at all of the different opportunities to preach the gospel.
My patrzymy na różne możliwości dzielenia się Ewangelią.
When I was eighteen and told my family that I would leave to the Middle East,
Gdy miałem osiemnaście lat i powiedziałem mojej rodzinie, że wyjeżdżam na wschód,
many people laughed,
wielu ludzi wyśmiało mnie.
and some still do.
Niektórzy ciągle to robią.
But we have a God that can do the impossible.
Wiesz, ale mamy Boga, który dokonuje rzeczy niemożliwych.
God that can give life to the dead
Bóg, który jest w stanie dać życie tym, którzy są w śmierci.
and that can change the hearts of men.
Może zmieniać serce człowieka.
So I leave you all with this, this question.
Więc zostawiam nas z tym pytaniem.
Will we be like Sarah, who even laughed at God,
Czy będziemy jak Sara, którzy nawet się zaśmiejemy z tego, co mówi Bóg?
who remained in the tent?
Zostaniemy sobie w swojej sferze komfortu, w swoim namiociku?
Or will we be like Abraham, running to serve
Czy będziemy jak Abraham? Że pobiegniemy, by służyć i by uwielbiać.
and to worship? Let's pray.
Módlmy się.
Lord God, you are so great to us, Lord.
Panie, jesteś tak dla nas dobry.
You have been so patient with us for so many years.
Przez tyle lat okazywałeś nam tyle cierpliwości.
Lord, open our eyes that we might serve you
Otwórz nasze oczy tak, żebyśmy mogli służyć Tobie, a nie pozostawać w namiocie.
and not remain in the tent. In Jesus' name,
W imieniu Jezusa.
amen.
Amen.